Dzień dobry. Zapraszam do medytacji. Dzień dobry wszystkim. Witaj, witaj. Dzień dobry. Dobry. Dzień dobry. Cześć. Wysięćmy wygodnie i komfortowo. Prosty kręgosłup, zrelaksowane barki. Woli zamknijmy oczy. Nasze oczy cały dzień na zewnątrz. Teraz mamy czas, żeby skierować swoją uwagę do wewnątrz. I weź głęboki wdech. Uświadamiając sobie całe swoje ciało, głęboki, pełen wydech, zrelaksuj swoje ciało. I odpuść wszystko. I kolejny głęboki wdech. I powoli wydech. Jeszcze bardziej, zrelaksuj się odpuszczając wszystko. I z uśmiechem oddech naprzemienny na dziś szodę. अभी हम की सीधा रखेंगे, अब हम ध्यान शुरू करेंगे अब अपनी यात्रा आगे बढ़ाए जैसे हमेशा करते थे अपना दृष्टि को तीस डिग्री में स्थापित करिए -ho Keep your gaze, <mierdzi> twoje oczy są skupione pod kątem 30 stopni przed Tobą. Twoje oczy są skupione, a teraz możesz poruszać, potrząsać swoimi ramionami, poruszać ciałem, poruszać, potrząsać dłońmi, palcami, ale oczy masz cały czas skupione. I now stop all the movements sabse pehle mai marshis karo sthir rakho shamon chaalo nirukha apni drishti ko sthir rakhe sirf sharir ko hilaje. aur ab sharir ko phir sthir kar de is waqt sharir sthir hai aapki drishti tiki hui hai गहरी सांस लीजिए मुस्कुराते मुस्कुराते सांस ले रहे और धीरे-धीरे फिर एक गहरी सांस लीजिए और सांस को धीरे धीरे छोड़े आंख खुला रखना मुश्किल लगता है तब तक आप आंखों को खुले रखिए, सांस लीजिए और छोड़िए नासिका पर आपका ध्यान हो और जहां आपने दृष्टि टिका के रखा है वहां से आप सांस ले रहे हो और नासिका से उस सांस छोड़ रहे हो You are breathing in from robisz wdech z tego miejsca, gdzie skupione You're są Twoje oczy, bez nostrza, i robisz wdech do tego samego text, punktu, text. gdzie są utkwione Twoje oczy. In and wdech i wydech point. z tego punktu. Okay. Skupienia ja twoich Twoich Twoje oczy. Mogą a być tiki, być he, ciężkie, tiki ale utrzymuj leje, a i tiki wydech tiki do tiki tego tiki punktu, tiki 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 gdzie skupione są teraz Twoje oczy, Twój wzrok? Długi, deep. głęboki wdech i Long wydech. Deep. Teraz zaśpiewamy OM z oczami otwartymi breath i skupionymi: oddech w jednej linii, wdech. Ooh. Ooh. Wdech. I robisz wydech do punktu skupienia Twoich oczu wraz z dźwiękiem. O.

Feel Możesz odczuwać jakieś, jakieś napięcie gdziekolwiek w ciele, jeśli to tak to jest, to niech ono będzie. Pejmij swoje napięcie, stres. Now let's bring our mind, flow, swój umysł powoli bliżej, z głowy the toe, do gardła, all the way to the stomach. A, Następnie do żołądka. Omanko, dhide, dhide. You're bringing your attention. Przenosisz swoją uwagę delikatnie. Górne części ciała, centrum klatki piersiowej, następnie niżej, do centrum gardła, powoli niżej. Klatka piersiowa, płuca. And now

सीधा अपना पेट में उसको बिठा दे आपका मन अभी पेट के भीतर बैठ गया वहां उसको विश्राम कर दें Let go of all your effort. I odpuść wszystkie wysiłki. More Trochę więcej uwagi. W obszarze pępka. Być faria, stomach, głębiej, żołądek, jelita, pępek, splot słoneczny, wątroba, cały ten obszar. वायुमंडल है हवा है ऐसे ही हमारा मंदिर बीचों बीच नाभी के ऊपर भी और चारों ओर भी है Layer by layer. Warstwa po warstwie, przenikaj, żołądek, z zewnątrz, do wewnątrz, niech umysł przenika do brzucha, odsuwając każdą warstwę skóry, tkanek, idąc do centrum. parad, manko. भीतर जाने जाने दे ओर से आपका मन अपने ही शरीर के परत पर आखते हुए मन भीतर जा रहा है पेट के बीचों बीच आ गया है ऐसा मान लें जैसे जल फिल्टर के थ्रू चला जाता है चरनी के दरिये अंदर चले जाता है इसी तरह से अपना ध्यान भी जा रही। अभी ध्यान भीतर I weź głęboki wdech. I odpręż się z wydechem. Umysł porusza się do wewnątrz, przenikając kilka warstw naszego żołądka i cały ten obszar. It's going to the very Of, of Idąc do korzenia swojego brzucha. The solar flex klauz konne jest połączony ze słońcem z ogniem elementem ogniem. agni, agni. tatwe se chudi hui surya se chudi विश्राम करें Om. Shanti. Shanti, Shanti, Namo, नमो Brihate, बृहदे Oh, sha-u-i. sha धीरे धीरे शरीर और परिसर के प्रति सजग हो जाए

आपके भीतर तर भी आवाज एक और गहरी सांस लीजिए मुस्कुराते मुस्कुराते और धीरे धीरे सांस छोड़ें मुस्कुराते तो विद अ बिग स्माइल ऑन योर फेस की मुस्कुहा है न चेहरे वस्क्लम بالكيف ده And slowly breathe दो दो हो या बैठे रहना हो तो कर सकते हैं धीरे से आखे खोल सकते हैं Będrek na ja staję, to kawza. Dla pozostałych oddech na przynajmniej. i się odprężamy. Dziękuję bardzo. Widzimy się jutro 6.30. Na praktykach. 17 medytacja. I kto jeszcze chce dołączyć? Dobrego naukowego warsztatu o oddechu. Zapraszam serdecznie. 27. Można się zapoznać. Link w czacie. Bardzo dobry warsztat. Kto jest chłonny wiedzy, najwyższej wiedzy, to zapraszam.